Cześć, witajcie. Pokażę Wam teraz, jak wymienić sworznie w samochodzie. Nieważne w jakim, generalnie wszystkie sworznie, które są wpasowywane <clears throat> do wahacza. Jest bardzo prosto zrobić na samochodzie. Teraz akurat ja tutaj mam zdjętą kołyskę, ponieważ tutaj wykonuję też inne prace. No ale mniejsza z tym. Pokażę Wam, jak to zrobić za pomocą takiej prasy. Jest to prasa z mark Moto. <clears throat> Wiem, że występuje też z firmy Tesam. Są do niej oryginalne, yy, oryginalne tulejki. Spokojnie na nich można zrobić sobie ten sworzeń. Montujecie sobie pyk. Zakładacie tutaj wszystko. Pneumacik. I już jest wybity, wyprasowany. I tu jest stary sworzeń, który był wywalony. Oj, kamerka się zahaczyła. Teraz tutaj sprawdzacie, czy jest czysto. Tu jest wszystko jak najbardziej czyściutkie. Tu nigdy nie psikam, <clears throat> ze względu na to, żeby to ciasno weszło. Biorę sobie świeży sworzeń. No, schodź. Gumko. No jak po złości nie chcę zejść. O Boże. Dobra, jestem z powrotem. Jest ściągnięta osłonka na, <clears throat> na gumkę zabezpieczającą. Ja tą gumkę zawsze biorę, zwilżę czymś. Akurat w tym przypadku mam taki, taką wazelinę w sprayu z Forsza. Zarąbista sprawa do uszczelek, do wszystkiego. W ogóle nie jest agresywna do takich rzeczy. Dzięki temu, że to zwilżycie, wskoczy Wam to spokojnie do środka. Bez jakichś tam większych problemów. Delikatnie kręcicie i ona skakuje, widzicie? I już przeszła do środka. Nie zniszczy się. Montujecie z góry tą tulejkę, która była z dołu. Oczywiście musicie sprawdzić, czy wam się zmieści sworzeń, żeby się nie okazało, że, yy, <laughs> że wam nie wejdzie do środka. Montujecie tak to. Zakładacie całość.
Ładnie, centralnie to ustawiacie, tak żeby to było ok. Cyk. Dajemy na dokręcanie i skręcamy. No jest dokręcone, oczywiście musicie patrzeć tam, tam na dół, czy wam nie, nie przekasza. Cudownie się rozjechało, <laughs> standardowo. Ok. I w taki otóż sposób za pomocą takiej praski możecie szybko wymienić sobie sworzeń. A zaraz wam pokażę, jak, ile on tu ma miejsca. Tak sobie to wygląda. Doprasowane jest ładnie. Wszystko jest nic nie zniszczone. Sworzeń pracuje, nie jest zagnieciony. No. Ja myślę, że ta praska jest warta swoich pieniążków, bo ją wykorzystacie nie tylko do aut ciężarowych, jak i również do osobówek, spokojnie, yy, spokojnie odkręcając, odkręcając sobie zwrotnicę ze sworznia, ściągając ją z przegubu, odchylając całość na bok, jesteście w stanie to zrobić <clears throat> na samochodzie bez konieczności wyciągania wahaczy w samochodach. O wiele to wam ułatwi pracę. Trzymajcie się, cześć.